Naszym chłopakom wszystkiego najlepszego!
Z okazji Dnia Chłopaka.
Życzymy Wam takiego buziaka.
Z okazji Dnia Chłopaka zadaliśmy naszym koleżankom pytanie, za co cenią mężczyzn. Natomiast kolegom, czego oczekują od nas kobiet w tym dniu.
U mężczyzn najbardziej cenię szczerość, wrażliwość i poczucie humoru.
Stanowczość i odpowiedzialność.
No, ja myślę, że za ich siłę, odwagę, za taką opiekuńczą postawę w stosunku do nas, słabych kobiet. Podziwiam ich i zazdroszczę im tego, że mają taki ogromny dystans do życia i że ciągle są małymi chłopcami.
Poczucie humoru, cierpliwość i charakter, to się ceni.
W mężczyznach myślę, że najbardziej cenię intelekt, a jeśli miałby to być związek z mężczyzną, to bardzo ważne jest to, żeby mężczyzna był opiekuńczy, czyli znał swoją rolę w rodzinie, w związku i to, jaki jest w relacjach z kobietą, właśnie ta jego opiekuńczość i wywiązywanie się z funkcji, którą w rodzinie spełnia, to jest, to jest dla mnie najbardziej ważne.
So, ich finde, Männer sind immer Hunger. Ähm, Frauen träumen äh, über humorvoll, äh, intelligent, gut aussehend, äh, romantisch Männer, so Lieblingsfrauen. Wir sollen für Männer sorgen.
Oczekuję od kobiet, aby ich rzadziej bolały głowy.
Myślę, że w tym dniu kobiety mnie przytulą.
No to oczywiście więcej wiary, nadziei i miłości również.
Słodyczy.
Uśmiechu.
I dobrej zabawy.
Oczekuję od dziewczyn mile spędzonego czasu i uśmiechu.
Dużo wyrozumiałości.
We expect the smile.
Oczekuję czułości, miłości oraz zrozumienia od mojej drugiej połówki.
Czego oczekuje pan od kobiet w Dniu Chłopaka?
W Dniu Chłopaka. Zrozumienia i tolerancji w stosunku do nas, za, za nasze błędy czasem. Tak?
Oczekuję od kobiet dużo uśmiechu, wyrozumienia i yy, radości, wspólnej radości, no i niespodzianek.
Chciałbym, ażeby kobiety w dniu naszego święta chłopaka, mężczyzny, nosiły nas na rękach.
So, today is the boys' day, so... But, but how to celebrate? Uh, with your girls, of course, or a girlfriend if you have one. Um, so girls, please take us for a romantic evening to the cinema, make a dinner for us, because we are always hungry, as you know. Uh, and... But are we good enough to, uh, to get these gifts or another one? Um, what do girls look for in us?
I think a perfect gift for us would be um, organizers and notebooks, because girls always complain that we forget about anniversaries, name days and their birthdays. Uh, also last year, uh, our girls gave us uh, identical claret bow ties, and I think that was an incredible present because we all wore them for a school ball. So that was very nice.
Die bella femme sourit plus souvent.
Dziękuję bardzo, ciekawe co tam jest w środku. Mam sprawdzić.
Czekaj, nie muszę sobie to przemyśleć. Tak, nie mogę już.
To się nagrywa cały czas.
Nie, o Boże, to się utnie. Eee, czekaj. Eee...
Czekajcie, czekajcie, no ludzie. Cały bałagan z tyłu. No co wy
To nie, to ma być naturalnie.
Jest pan gotowy?
Jestem gotowy.
Nagrywam.
To znaczy ja mam od razu coś mówić. <laughs> Jeszcze zatrzymaj się.
Skoro nagrywam, cały czas się nagrywa.
Aha, no to dobra. Czy dalej się nagrywa? Aha, dobrze. Ale to jakie jest pytanie?
Oczekuję od kobiet, że... Znaczy, czekaj, czekaj. Oczekuję od kobiet tego, że kobiety... Oczekuję dzisiaj od kobiet...
Panom życzymy w tym dniu dużo uśmiechu i rato... I... W tym dniu dużo uśmiechu i radości. Zapraszam.
Czekaj, to wytniesz. But...
No!
Mhm.
Jezu, no wyleciał mi z głowy teraz.
Dobre, dobre się dobrze to będzie montowało.
No, trzy, cztery.
From Women będzie na końcu.
Mhm.
Michał kiwa głową.
No kiwaj.
Kiedy? Już?
No.
Już?
No.
A już? Kiedy?
No.
Wszystkim panom życzymy w tym dniu dużo uśmiechu i radości. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmiku. Do zobaczenia.